Hej, pytacie często, dlaczego czasami po angielsku mówimy a water, a czasami po prostu water. Albo dlaczego mówimy czasami a coffee, a czasami po prostu coffee. Czyli dlaczego czasami stawiamy to e, a innym razem go nie stawiamy. I na to pytanie odpowiem Wam w dzisiejszym nagraniu. Zapraszam. Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w miesiące i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że mogą nauczyć się języka, dzisiaj mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się od dwóch do siedmiu razy w tygodniu, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. My tymczasem przejdźmy do tego, dlaczego czasami stawiamy e, a czasami go nie stawiamy. A będziemy tutaj mówili o rzeczownikach. Rzeczowniki w dużym uproszczeniu to są słowa, które zastępują rzeczy, ludzi i zwierzęta. Czyli na przykład takie słowo jak kot, pies, kolega, dom. To są wszystko rzeczowniki. I teraz osoby anglojęzyczne widzą świat w taki sposób, że albo jakaś rzecz na przykład jest niepoliczalna, czyli nie da rady jej policzyć, albo policzyć ją da rady. Rzeczy, których nie da rady policzyć, to będzie na przykład woda w morzu. Jak stajesz nad brzegiem morza, nie policzysz jedna, druga, trzecia woda, to jest po prostu przestwór wodny. Oczywiście możemy policzyć litry wody, kilogramy wody, yy, butelki wody, ale wtedy liczymy litry, kilogramy, butelki, ale nie liczymy wody jako takiej. Czyli woda to będzie po prostu water. Kiedy jesteś na plantacji kawy, to też nie policzysz jedna kawa, druga, trzecia, tylko to jest po prostu kawa. Możesz policzyć krzaki kawy, możesz policzyć nasiona kawy, ale kawy jako takiej nie policzysz i powiesz po prostu coffee. Natomiast kiedy mamy jakiś rzeczownik, który da radę policzyć, jakąś rzecz policzalną, wtedy przed taką rzeczą stawiamy e i mówimy na przykład a table, stół, bo jesteś w stanie policzyć jeden stół, a table, dwa stoły, two tables, three tables, trzy, trzy stoły i tak dalej. A dosłownie znaczy jeden pojedynczy. To pochodzi od słowa jeden, więc a table znaczy dosłownie jeden stół. Kwestią jest po prostu to, że kiedy tłumaczymy z angielskiego na polski, to tego e nie tłumaczymy dosłownie i kiedy mówimy na przykład I have a cat, czyli dosłownie mam pojedynczego lub jednego kota, Przekładamy to jako po prostu mam kota. Więc to jest właśnie to rozróżnienie, czyli albo mamy rzeczy, które policzyć, yy, policzyć się nie da, czyli to jest woda, to jest kawa, yy, to będzie ogień, fire, albo mamy rzeczy, które policzyć się da, czyli kot, pies, dom, budynek, człowiek. To jest wszystko to, co da się policzyć. I teraz czasami możemy użyć tego a oznaczającego jeden pojedynczy przed słowami niepoliczalnymi, ale wtedy zmieni się znaczenie, bo o ile water znaczy po prostu wodę jako ciecz, the sea is full of water, morze jest pełne wody, to a water będzie oznaczało pojedynczą wodę. I teraz kontekst nam mówi, czym jest pojedyncza woda. Na przykład jak idę do sklepu, yy, ktoś może mi powiedzieć: could you buy me a water, czyli czy mógłbyś kupić mi wodę? I w tym kontekście, jak ktoś mi mówi a water, to ja to zrozumiem jako na przykład butelkę wody. I zamiast mówienia pełnym zdaniem a barrel of water, czyli y, butelkę wody, wystarczy powiedzieć a water. Podobnie jak jesteś w kawiarni, zamiast y, mówić y, a cup of coffee, y, czyli filiżanka kawy, możesz powiedzieć a coffee please, czyli pojedynczą kawę proszę, a w kawiarni najprawdopodobniej zrozumieją to jako filiżankę kawy. Z kolei gdybyś powiedział e, takie coś w sklepie e, z kawą i byś powiedział e, a, a coffee please, prawdopodobnie dostałbyś worek kawy czy mm, opakowanie kawy. Więc dlatego właśnie czasami przed rzeczami, których policzyć się nie da, stawiamy to a. I możemy to zaobserwować na wielu przykładach. Na przykład fire to jest ogień, ale a fire to jest ognisko albo zapalniczka. Mam nadzieję, że to nagranie jest dla Ciebie pomocne. Jeżeli masz y, kolejne pytania dotyczące nauki języka, zadawaj mi je w komentarzach. Ja będę y, na te pytania odpowiadał w następnych nagraniach. Y, raz w tygodniu dla osoby, która napisze najciekawszy komentarz, losujemy koszulkę kodu Poligloty z jakimś ciekawym, zabawnym lub inspirującym napisem dotyczącym nauki języków. Natomiast jeśli interesuje Ciebie nauka języka w miesiące, zapraszam Cię na mój blog kod poligloty kropka p l, bo tam na stronie jest możliwość subskrypcji i darmowej. I jak zasubskrybujesz, zaczniesz dostawać bezpośrednio na mail moje najlepsze wskazówki dotyczące szybkiej nauki języków. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego wideo, pozdrawiam i do zobaczenia.